Z jednej strony mamy bardzo duże tereny ArcelorMittal, z których większość jest już nieużytkowana i czeka nas, trwa aktualnie długa, duża dyskusja na temat tego, co z tymi terenami w przypadku częściowego bądź całkowitego zamknięcia produkcji. Z drugiej strony mamy teren Nowej Huty Przyszłości, no i gigantyczne areały, które należy wykorzystać w sposób optymalny.
Mówimy tutaj o umowie, której wartość inwestycji wynosi ponad miliard złotych. Mówimy tutaj o inwestycji, która będzie miała ponad dwieście tysięcy metrów kwadratowych hal. Mówimy tutaj o możliwości stworzenia inwestycji, gdzie potencjalnie może pracować powyżej dwóch tysięcy osób. Mówimy tutaj o tym, że rewitalizujemy teren mocno zdegradowany poprzez działalność hutniczą, więc duży sukces, zachowanie wszelkich norm bezpieczeństwa, zachowanie wszelkich norm środowiskowych, wszystko wykonane zgodnie z decyzją środowiskową. Jesteśmy zadowoleni, a my jako spółka uzyskaliśmy satysfakcjonującą cenę. Staramy się jak najszybciej przygotować kolejne tereny pod inwestycje, kolejne tematy przemyślanych inwestycji, takie, które będą w sposób dobry i skuteczny komercjalizowały tereny po hucie Tadeusza Sendzimira, tak aby zbudować stabilne miejsca pracy, tak żeby ten przemysł był przyjazny, tak aby ci przedsiębiorcy zostali nie na pięć sześć lat, tylko na dekady.
To jest dla nas zdecydowanie kluczowy projekt, ze względu na skalę i miejsce. Dla nas rozwój w Krakowie to zawsze był pewnego rodzaju priorytet, może też z tego powodu, że jestem rodowitym krakowianinem. Współpraca z miastem i pozyskanie tego terenu, który znowu miasto pozyskało od, od huty, terenu zdegradowanego, który my przywracamy do życia tak naprawdę, bo rewitalizujemy ten teren, to jest dla całego bios, bioekosystemu Krakowa bardzo potrzebne.